Witajcie w Konstantynopolu, a tak naprawdę w Stambule, który nie jest stolicą Turcji. Ci wszyscy ludzie przemieszczają się tak naprawdę od meczetu Hagia Sofia, która jest za moimi plecami, do meczetu niebieskiego, który jest z kolei za waszymi plecami. Natomiast o samym Stambule opowiem wam za sekundę. Nazwa Istambuł została przyjęta do powszechnego użytku w 1923 roku, czyli tak naprawdę w momencie zakończenia działalności Imperium Osmańskiego, a powstania Republiki Tureckiej. Nazwa Istambuł pochodzi od przekształconego w ustach Turków greckiego wyrażenia Eistan Polin, czyli w kierunku miasta. Miastem nazywano kiedyś stolicę Cesarstwa Wschodniorzymskiego, czyli Konstantynopol, czyli właściwie Stambuł dzisiejszy. Także od Eistan Polin powstał Istambuł i od 1923 roku właśnie taka nazwa obowiązuje. Cześć, kochanie. Hej. O, no tak.
Hello. Hello. Cześć mordo. Cześć mordo. Ty, bo mój pies będzie zazdrosny, wiesz? Mój pies będzie zazdrosny.
Koło ciebie, za tobą. I już, tak? Początki Stambułu sięgają 600 roku przed naszą erą. Wtedy powstało tutaj miasto nazwane Bizancjum, założone przez imiennika Bizanta i przetrwało ono tutaj w niezmienionym kształcie aż do mniej więcej lat 300 naszej ery, kiedy Teodozjusz II postanowił zmienić nazwę Bizancjum. I tak naprawdę aż do XX wieku miasto to będzie nazywało się Konstantynopol na cześć cesarza Konstantyna Wielkiego. To są też czasy, kiedy powstaje Hagia Sofia, to są czasy, kiedy Konstantynopol staje się centrum, a w zasadzie stolicą Cesarstwa Wschodniorzymskiego i stolicą prawosławia tutaj właśnie na tych terenach.
Wszystko zmienia się w 1453 roku, kiedy ówczesny Konstantynopol zostaje zdobyty przez Turków. Wtedy też kończy się era prawosławia, a zaczyna się era muzułmanów, którzy trwają tutaj w tym mieście aż do dzisiaj. Cesarstwo Wschodniorzymskie się rozpada i powstaje Imperium Osmańskie. Imperium Osmańskie, którego centrum i stolicą również jest właśnie Konstantynopol. Nazwa pozostaje niezmieniona. Wtedy też wszystkie kościoły prawosławne, wszystkie miejsca kultu zostają zmienione na miejsca kultu islamskiego i tak pozostaje już do dzisiaj. Nawet Hagia Sofia, która jest za moimi plecami, a którą będziemy zwiedzać, do tak naprawdę XX wieku była meczetem, później została zmieniona w muzeum, a w 2020 roku znowu została przemieniona, zmieniona na meczet. W 2020 roku, kiedy zmieniono Hagię Sofię znowu na meczet, wyłożono całą podłogę takim dywanem. Jest tutaj go prawie 4000 metrów kwadratowych. Jest to dywan modlitewny, którego włókna są tak zaprojektowane, żeby wskazywały kierunek Mekki, żeby muzułmanie wiedzieli, w jaki sposób, w którą stronę się modlić. Natomiast jedyne miejsce, które nie zostało pokryte tym dywanem, to jest właśnie dokładnie to, taki kwadratowy obszar, który znaczy dawne miejsce koronacji cesarzy. Turcy uznali, że jest to taki ukłon w stronę historii tego miejsca. Wszędzie oczywiście trzeba chodzić bez butów. Buty zostawia się na drewnianych półeczkach przed samym wejściem. Na dywan absolutnie nie można wejść w butach. Nie jestem też w stanie Wam podać, w jakich godzinach można zwiedzać Hagię Sofię. Jest to uzależnione od godzin modłów. Tak naprawdę muzułmanie powinni modlić się 5 razy dziennie, zaczynając jeszcze przed wschodem słońca, a kończąc już w nocy. I tak naprawdę uzależnione są te godziny modłów właśnie od cyklu wschodzenia i zachodzenia słońca. Dlatego zawsze przed modlitwą, 15 minut przed modlitwą, muezyni wzywają z meczetów do modlitwy na 4 strony świata. Coś bym wam powiedziała, ale chyba muezina nie przekrzyczę. Tak? I wtedy właśnie wiadomo, że za 15 minut powinna zacząć się modlitwa. I wtedy nie wolno wchodzić ani zwiedzać żadnego meczetu, czy to będzie Hagia Sofia, czy Błękitny Meczet. Także są strony internetowe, na których można sprawdzić, o której godzinie są w danym dniu te modlitwy, kiedy nie będzie można wejść do meczetu.
Ewentualnie przed każdym meczetem jest taka informacja wystawiona. Oczywiście nie można też wejść do meczetu z odsłoniętymi włosami. Kobiety muszą zakrywać włosy. Przy Błękitnym Meczecie można było wypożyczyć takie zwykłe bawełniane chustki za darmo. Tutaj przy Hagii Sofii trzeba mieć własną, albo można kupić taką, jaką ja mam teraz na głowie za 5 lira. Hagia Sofia została zbudowana mniej więcej w 537 roku, także w okresie bizantyjskim, w momencie kiedy Istambuł nazywał się już Konstantynopol. Została zbudowana jako świątynia prawosławna i aż do zbudowania katedry w Sewilli w 1502 roku, czyli przez prawie 1000 lat, była największym kościołem chrześcijańskim na świecie. Miała ten tytuł właśnie przez prawie 1000 lat. W 1453 roku, kiedy Turcja została podbita przez muzułmanów i została przechrzczona tak naprawdę na Imperium Osmańskie, wtedy Hagia Sofia została zmieniona na meczet. Została uznana prywatną własnością sułtana i zburzono tutaj, zrobiono generalnie <laughs> remont. Nie było już ambony, nie było dzwonnic, nie było krzeseł, a na przykład postawiono 4 minarety, które stoją do dzisiaj. Zasłonięto obrazy i malowidła naścienne, które tutaj się w tej świątyni znajdowały. Także wiele malunków naściennych zostało bezpowrotnie zniszczonych, niektóre z nich zostały otynkowane, a w zamian za to powstały nowe, muzułmańskie. I jako taka świątynia, główna świątynia Konstantynopola muzułmańska, trwała tutaj aż do czasu wybudowania Błękitnego Meczetu, który przejął tę rolę głównego meczetu miasta. Następnie po proklamacji Republiki Tureckiej, czyli w 1923 roku, ta świątynia została zmieniona na muzeum. I tym muzeum była aż do 2020 roku, kiedy prezydent Erdogan podpisał ustawę zmieniającą na powrót Hagię Sofię na meczet. Wywołało to ogromne protesty, natomiast rzeczywiście tak się stało. Miejsce dla mężczyzn, nie mogą tutaj wejść kobiety. Te 4000 metrów kwadratowych same się nie odkurzą. Nawet w Hagii Sofii muszą mieć odkurzacze, a za odkurzaczem siedzi oczywiście kot. Z ciekawostek o Hagii Sofii. Świątynia 3 razy po wybudowaniu została zniszczona, zawaliła się. Natomiast za każdym razem ją odbudowywano. I ciekawostka numer 2. Był to pierwszy kościół, pierwsza świątynia, w której zastosowano w pełni zawieszoną kopułę, czyli taką, która nie miała już innych wsporników. Ciekawostka numer 3. Te okrągłe Nie wiem, jak to nazwać, plakietki zawieszone pod sufitem. To są tak naprawdę obrazy świętych. Oni nie malują swoich świętych, tylko właśnie zapisują w taki sposób. Wiedziałam, że jak była część dla mężczyzn, to i dla kobiet też będzie. I ciekawostka numer 4. Samą Hagię Sofię zbudowano w przeciągu 5 lat, od 532 do 537 roku. I było to możliwe tylko dlatego, że pracowały tutaj tak naprawdę przez 24 godziny na dobę, 3 bądź 4 zmiany, ponad 100 tysięcy budowniczych. Dodatkowo niektóre z kolumn, które znajdują się tutaj w świątyni, zostały zabrane z ruin, tak żeby nie tracić czasu na ich ponowne budowanie, tylko po prostu je odnowiono i wstawiono tutaj do Hagii Sofii. I ciekawostka numer 5, Hagia Sofia, czyli właśnie mądrość. W 1923 roku tak naprawdę kończy się era Imperium Osmańskiego i tak jak już wiecie, nazwa Konstantynopol zostaje wykreślona i powstaje sławny Istambuł. Podobno władze kraju musiały dosyć długo przekonywać inne państwa, żeby zaprzestały używania nazwy Konstantynopol. Posunęli się nawet do tego, że poczta była odsyłana, jeżeli została zaadresowana na miasto Konstantynopol. Tak bardzo chcieli odciąć się w zasadzie już od tej nazwy i pozostać przy Istambule. W tej chwili Stambuł nie jest stolicą już. W 1923 roku, kiedy została zmieniona nazwa, stolica również została przeniesiona. Obecnie stolicą Turcji jest Ankara. Natomiast Stambuł pozostał cały czas taką kulturalną stolicą Turcji. Mieszka tutaj ponad 15 milionów osób, a zwiedza je co roku prawie 13 milionów, co czyni, przynajmniej w 2018 roku czyniło to miasto ósmym najczęściej odwiedzanym miastem na świecie. Tutaj znajdują się uniwersytety, tu znajduje się centrum finansowe oraz centrum kulturalne Turcji. Zarówno Błękitny Meczet, jak i Hagia Sofia znajdują się w dzielnicy nazywanej Sultanahmet. Znajduje się też tutaj tak zwany hipodrom, czyli miejsce dawnego cyrku, na którym stoją obecnie różnego rodzaju obeliski i monumenty. Między innymi stoi tutaj fontanna niemiecka, wybudowana przez rząd niemiecki w 1900 roku, która miała upamiętniać wizytę cesarza Wilhelma II w Stambule w 1898 roku. Aby podnieść wizerunek swojej nowej stolicy, Konstantyn i jego następcy kazali przywozić tutaj do Konstantynopola różnego rodzaju obeliski z całego świata i pomniki. Między innymi przywieźli właśnie taki Taką kolumnę, która obecnie nazwana jest kolumną węża, a powstała w V wieku przed naszą erą. Innym cesarzem, który ozdobił hipodrom, był Teodozjusz Wielki, który w 390 roku naszej ery przywiózł z Egiptu obelisk i postawił właśnie tutaj na hipodromie, na torze wyścigowym. Jedną z bardziej popularnych przekąsek w Stambule, jak i w ogóle w całej Turcji, są kasztany na gorąco. Można je kupić w zasadzie wszędzie. O, na przykład kasztany można kupić przed samą Hagią Sofią i to nie w jednym, a w co najmniej trzech stoiskach. Jak widać, prawosławie jeszcze nie do końca wyszło ze Stambułu. Prawosławie, a obok obstawiam, że jakieś wersety Koranu. Harem w tej chwili posiada około 300 pomieszczeń. A to jest cieśnina Bosfor, która wpada do tak zwanego Złotego Rogu.